Nie udało się dzisiaj.
Nie udało się, no ale była przygoda, zobaczyłyśmy od środka, jak to wygląda.
Tak.
Przyjechałyśmy, pokazałyśmy się.
I było bardzo fajnie.
Tak.
Tak, tak.
Coś powiecie o pytaniach?
Pytania nie były bardzo trudne, no ale może po prostu ze...
Tylko że stres robi swoje.
Niektóre nas zaskoczyły
Tak.
Ale które?
No niektóre,
odpowiedzi.
Konkretnie
niektóre tak.
Tak.
które?
Na pewno to ostatnie,
Na przykład ruch lewostronny.
Tak, zamsz.
tak i z tym zamszem
No
Zamsz.
też.
zwierzęta, które tak naprawdę, no jedno zwierzę na dwie grupy, tak, to, to było jednak takie...
O, te zwierzęta chyba najbardziej. Mhm.
Niby zobaczyło się odpowiedzi, to już były takie, takie właśnie
Te ze zwierzętami.
Oczywiste.
Logiczne.
oczywiste, tak.
Mhm.
Ale wcześniej to nie bardzo.
Właśnie.
Ale stres robi swoje.
Tak.
Tak. Ale przede wszystkim przyjechałyśmy tu po to, żeby się po prostu, żeby to zobaczyć od środka, jak to wygląda i zobaczyłyśmy, jesteśmy zadowolone z tego, że przyjechałyśmy, na pewno nie będziemy żałowały.
A o
A może wybierzemy się jeszcze raz. Za jakiś czas, tak.
Kiedyś.
Chcecie kogoś pozdrowić?
Tak, chciałyśmy pozdrowić y, naszych rodziców i nasze rodziny,
W szczególności
Tak.
tak.
dzieci, mężów.
I dla dzieciaczków.
Właśnie, dla dzieci naszych kochanych.
To do zobaczenia.